Witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszamy na rozmowę z lekarz weterynarii Iloną Blanc, specjalistą chorób psów i kotów, w której będziemy rozmawiać o atopowym zapaleniu skóry u psów. Co powinniśmy wiedzieć o atopowym zapaleniu skóry u psów?
Atopowe zapalenie skóry jest chorobą uwarunkowaną genetycznie, jest chorobą przewlekłą, chorobą nieuleczalną, nawrotową i dominującym objawem bardzo przykrym jest świąd. W przebiegu atopii dochodzi do produkcji przeciwciał klasy IgE w odpowiedzi na kontakt z alergenem środowiskowym. Tym alergenem mogą być roztocza kurzu domowego, pyłki, pleśnie. Wyjaśnienie choroby jest ukryte w nazwie. Atopia wywodzi się od słowa atopos z języka greckiego, co oznacza nietypowy, niezwykły.
Dlaczego niezwykły?
Niezwykły, ponieważ odpowiedź na kontakt z alergenem środowiskowym jest dużo silniejsza niż u pozostałych osobników.
Dlaczego tak się dzieje, że skóra psa choruje?
Żeby wyjaśnić ten problem, musimy zacząć od początku. Jak już wcześniej kiedyś powiedzieliśmy, skóra jest takim cudownym płaszczem, która chroni organizm przed środowiskiem zewnętrznym, jednocześnie zapobiega też utracie między innymi wody z organizmu. Problem pojawia się, kiedy płaszcz zaczyna być nieszczelny, czyli skóra jest wadliwie zbudowana. Skóra zbudowana jest z naskórka, skóry właściwej i tkanki podskórnej. Tutaj najbardziej uwagę naszą musimy skupić na naskórku. Jego zewnętrzną część stanowi warstwa rogowa. Warstwę rogową można by sobie wyobrazić jako taki mur, którego cegiełkami są keratynocyty, a zaprawą fosfolipidy. Problem dotyczy zarówno cegiełek, jak i zaprawy. Wadliwa budowa warstwy rogowej naskórka sprawia, że płaszcz jest nieszczelny i organizm narażony jest na kontakt, na wnikanie alergenów, które są w otoczeniu. Na ten problem nakłada się nadmierna reakcja ze strony układu immunologicznego, to znaczy komórki dendrytyczne, które można sobie wyobrazić jako takich zwiadowców, zauważają, rozpoznają te alergeny i przekazują informacje o ich obecności limfocytom. A limfocyty z kolei jakby doprowadzają do dalszego łańcuszka reakcji immunologicznych, w efekcie których dochodzi do nadmiernej produkcji przeciwciał klasy IgE.
Do grupy najczęstszych alergenów co należy?
Ponad 80% to są roztocza kurzu domowego. W dalszej kolejności roztocza magazynowe, spory grzybów, pleśnie, pyłki drzew, takich jak brzoza, topola i traw.
A jakie są objawy atopii?
Okrutne. <laughs> Dominującym objawem jest przede wszystkim świąd. Jest to bardzo przykre doznanie, dlatego zwierzęta, żeby sobie chociaż przez chwilkę ulżyć, zaczynają się ocierać, wydrapywać. Wtórnie, czyli pierwotnym objawem jest świąd i rumień. Rumień to jest zaczerwienienie skóry. Później dołączać jeszcze mogą przeczosy, zaczerwienienia, wtórne infekcje, bo wiadomo, ta bariera ochronna naskórka zostaje po prostu zaburzona.
Czy ten świąd jest całoroczny?
To tak naprawdę jest uzależnione od tego, na który alergen zwierzę jest narażone. Niestety rzadko się zdarza tak, że to jest tylko jeden alergen, więc niestety ten świąd może być całoroczny, ale zwykle są takie okresy nasilenia, czyli na przykład okres pylenia drzew czy pylenia traw wiosną, a z kolei jeśli zamkniemy zwierzęta zimą w mieszkaniach, gdzie jeszcze bardzo często włączone jest ogrzewanie podłogowe, to bardziej cierpią organizmy, które są uczulone na roztocza kurzu domowego, roztocza właśnie magazynowe, czy nawet nasz naskórek.
A co to jest lichenizacja skóry?
Lichenizacja skóry to jest zgrubienie skóry, często z towarzyszącą hiperpigmentacją, czyli takim pociemnieniem. Jest to wynik przewlekłego stanu zapalnego, czyli jeśli w jednym miejscu mamy stan zapalny i po jakimś czasie pojawia się na przykład w wyniku ocierania, właśnie wydrapywania po raz kolejny, to z czasem w ramach takiej jakby reakcji obronnej skóry, manifestu skóry, ona zaczyna przybierać troszkę inną barwę i staje się grubsza.
A u jakich ras najczęściej występuje atopowe zapalenie skóry?
Bardzo często są to labradory, golden retrievery, West Highland White Terriery, owczarki, buldożki francuskie, setery, spaniele. Lista jest bardzo długa i oczywiście ich mieszanki.
Czyli duży. Jak wygląda diagnostyka atopii?
Pierwszym krokiem zawsze powinno być przeprowadzenie bardzo szczegółowego, wnikliwego wywiadu. Kolejnym szczegółowe badanie kliniczne. Wykonanie bardzo podstawowych badań, takich jak badanie krwi, badanie zeskrobiny, ewentualnych wymazów. Chodzi o to, żeby wykluczyć inne choroby, które również mogą przebiegać ze świądem, tak jak Cheyletiella, świerzb skórny, czyli drążący, dermatofitoza, czy nawet chłoniak epiteliotropowy, który jest nowotworem skóry.
Jakim celem jest w ogóle terapia? Co chcemy osiągnąć?
Dążymy do tego, żeby umożliwić życie zwierzęciu w dobrym komforcie, ponieważ mamy świadomość, że to jest choroba nieuleczalna i tak naprawdę zwierzę, no i opiekun razem borykają się z tym przez całe życie i do końca życia, to to życie musi być w dobrym komforcie, ponieważ zwierzę niestety nie rozumie, dlaczego cierpi. A w odczuciu zwierzęcia świąd jest zdecydowanie gorszym doznaniem niż ból, dlatego zaczyna się wydrapywać.
Czy są przeprowadzane testy alergiczne pokazujące, na co pies jest uczulony?
Jak najbardziej jest taka możliwość. Jest to kolejny element w postępowaniu, jeśli chodzi o diagnostykę. Rozpoznanie atopii nie może opierać się wyłącznie na wykonaniu testów. Ono zawsze musi być poprzedzone, jak już wspomniałam, badaniem klinicznym, wywiadem,
Bo mówi się, że skóra jest takim barometrem, prawda? Więc rozumiem, że takie problemy ze świądem mogą być związane z różnymi też innymi chorobami, o których wspomniałaś.
innymi chorobami, tak. W przypadku atopii jest bardzo typowe, charakterystyczne rozmieszczenie zmian. Świąd, a zatem i rumień, czyli zaczerwienienie, a później obrzęk i wszelkie inne infekcje wikłające zaczynają się zwykle od głowy. Dochodzi do zmian wokół oczu, warg, na wewnętrznej powierzchni małżowin usznych, w okolicy pach, paszek, podbrzusza, na spodniej powierzchni ogona, w przestrzeniach międzypalcowych. Nazywamy to taką mapą zmian. Jest to taki drogowskaz dla lekarza weterynarii.
Na czym polega odczulanie psa?
Odczulanie polega na podawaniu alergenu w dawce powoli rosnącej. Jest to bardzo długotrwały, przewlekły proces, średnio trwa około 3 lat. Sukcesem terapii jest ustąpienie objawów, czyli tak naprawdę zmniejszenie świądu około 70%. To jest bardzo dobry wynik, czyli jakby musimy od razu uprzedzić opiekuna, że to nie będzie tak, że wszelkie objawy zupełnie znikną i nasz pies będzie czuł się jak zdrowy pies. W ogóle ogarnięcie skóry atopika wymaga ogromnego wysiłku. Odczulanie jest jakby jedną z dróg. Inną jest podawanie leków doustnie. Mamy do wyboru albo leki sterydowe, albo leki, które są takimi oszustami układu immunologicznego, mam na myśli na przykład cyklosporynę, albo leki przeciwhistaminowe. Jakby dążymy do tego, żeby po prostu ograniczyć świąd, no i reakcję zapalną. Bardzo ważna jest suplementacja. Jak już kiedyś wcześniej wspomnieliśmy, skóra jest takim płaszczem, który z jednej strony chroni organizm przed atakiem obcych, czyli patogenów, tak, między innymi tutaj właśnie roztoczy na przykład, a z drugiej strony powinna zabezpieczać organizm przed nadmierną utratą wody. I tutaj ogromna rola w suplementacji wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, kwasy omega-6, omega-3, tutaj jeśli chodzi o tę szczelność skóry, to bardziej omega-6. Źródłem takich kwasów Jest na przykład ogórecznik. Bardzo ważne są też proporcje między kwasami omega-3 a omega-6. One powinny być jak 1 do 5. Dlatego łatwiej jest tak naprawdę sięgnąć po gotowy suplement, odpowiednio oczyszczony i odpowiednio zbilansowany, niż próbować na własną rękę działać.
Jak sobie radzić z atopią? Czego powinniśmy unikać?
Przede wszystkim starać się unikać alergenów środowiskowych, czyli jeżeli wykonaliśmy testy i wiemy dokładnie na przykład na jakie pyłki nasze zwierzę jest uczulone, to o ile jest to oczywiście możliwe, to w okresie pylenia na przykład traw staramy się nie chodzić z nim na spacer tam, gdzie jest pyląca akurat łąka.
A można zredukować trochę ten świąd?
Świąd możemy zredukować przez podawanie leków, tak jak wspomniałam, jest cała gama jakby preparatów różniących się przede wszystkim działaniem, oczywiście też ceną. Tutaj do tej grupy należą leki sterydowe, przeciwhistaminowe, cyklosporyna, przeciwciała monoklonalne. Poza lekami podawanymi doustnie bardzo pomocna jest szamponoterapia. Szamponoterapia sprawia, że dawki leków podawanych doustnie jesteśmy w stanie bardzo ładnie zredukować, bardzo ograniczyć, albo wręcz w pewnych okresach wyciszenia objawów choroby je odstawić. W szamponoterapii kluczowy jest dobór odpowiedniego szamponu. I tutaj konieczna jest współpraca opiekuna z lekarzem weterynarii. Ten szampon musi mieć działanie keratoplastyczne, keratolityczne, a do tego jeszcze dodatkowo konkretne substancje czynne w odniesieniu do infekcji wikłających, czyli inna substancja czynna będzie, kiedy mamy nadkażenia stafylokokusem, gronkowcem, troszkę inna substancja czynna zwykle, jeżeli to jest na przykład Malassezia pachydermatis, czyli drożdżak. Zupełnie inny jest też przebieg takiej kąpieli. On jest zawsze dwuetapowy, czyli pierwsza część wygląda bardzo podobnie jak kąpiel pielęgnacyjna. Zaczynamy oczywiście od przygotowania odpowiedniego stanowiska. Bardzo istotna jest temperatura wody. Ona nie może być ani zbyt zimna, bo będą nieprzyjemne odczucia, ani zbyt ciepła, bo to też doprowadzi dodatkowo do wysuszenia naskórka. Szampon powinien być rozcieńczony z wodą w stosunku 2 do 1 i kiedy już wylejemy szampon na dobrze zwilżony naskórek, bardzo dokładnie chodzi nam nie tylko o włos, ale i o skórę, spienimy go, to tak jak w przypadku kąpieli pielęgnacyjnej spłukujemy. Spłukujemy również zanieczyszczenia, które po prostu są na włosie, spłukujemy też alergeny i przechodzimy do drugiej części, do tej leczniczej. Czyli tak naprawdę początek jest taki sam. Spieniamy szampon, staramy się bardzo dokładnie wmasować w szampon w chorobowo zmienioną skórę i tu bardzo ważna rzecz, musimy odczekać 10 do 15 minut z takim spienionym psem, <laughs> co czasem bywa trudne. Jeżeli piesek jest mały, można go owinąć w ręcznik albo jakiś kocyk, zająć rozmową.
Albo smakołyka.
Jeżeli jest większy, tak, to warto mieć jakiś smakołyk pod ręką. I nie wcześniej niż po 10, najlepiej po 15 minutach, szampon spłukujemy również letnią wodą obficie. Zawsze trzeba pieska nagrodzić, ponieważ rzadko który pies lubi być kąpany, a te kąpiele będą bardzo regularne. One będą tak naprawdę do końca życia. Na początku częstotliwość jest wysoka, nawet raz w tygodniu, ponieważ proces keratynizacji, czyli rogowacenia naskórka prawidłowo przebiegający to 21 dni. Czasami w przebiegu niektórych chorób ulega przyspieszeniu, skróceniu nawet do 7, to tym okresem wyjściowym na początku w przypadku szamponoterapii to jest 7 dni.
Czy poza szamponoterapią możemy zastosować coś innego jeszcze na skórę?
Doskonałym uzupełnieniem terapii miejscowej jest stosowanie sprayów. Preparaty takie można stosować kilka razy w ciągu dnia. Pięknie łagodzą świąd, sprawiają, że skóra staje się bardziej elastyczna, a często dzięki zawartości chlorheksydyny zwalczają również infekcje wikłające.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za przekazanie nam tych informacji.
Dziękuję bardzo.
Was serdecznie zapraszamy na nasz kanał. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.